Witaj, miło Cię widzieć. Chociaż znamy się nie od dziś, myślę, że jeszcze wiele o mnie nie wiesz. Znajduję się w centrum Europy, więc szybko do mnie dotrzesz. To dzięki ostatnim zmianom w infrastrukturze drogowej, kolejowej i rozwojowi lotniczej siatki połączeń. Za granicą jest o mnie coraz głośniej. Ostatnio mówią o mnie, że jestem smart. Wdrożone rozwiązania potwierdza certyfikat I S O i liczne międzynarodowe rankingi. Jestem pewien, że znajdziemy wspólną przestrzeń. Taką, w której będziesz mógł się rozwijać. Będąc kompaktowym miastem, gwarantuję Ci atuty metropolii, jednocześnie zapewniając komfortowe warunki odpoczynku z dala od zgiełku zatłoczonego miasta. Wiem też, że wspólnie możemy się wiele nauczyć. Dzięki mnie dowiesz się, gdzie inwestować w wiedzę. Pokażę Ci, jak kwitnie współpraca biznesu, nauki i samorządu. U mnie znajdziesz miejsca, w których innowacje nabierają realnych kształtów. Przedstawię Cię osobom, które mają na to swoje patenty. Zobaczysz, jak nowe technologie sprawdzają się w praktyce. Przekonasz się, że jestem dobrą inwestycją, nie tylko jutro, ale tu i teraz. Nie czekaj. Przyszłość zaczyna się tu, w Lublinie.